Cześć, witajcie, to ja, wasza szeptucha Emocja, czyli Magda. Dzisiaj do Was przychodzę z odcinkiem, który będzie poświęcony temu, czym hipnoza nie jest. Hipnoza to ogromny mit za mitem, który mitem jest poganiany. Dlatego warto cały czas powtarzać, mimo że jest tego mnóstwo w internecie, czym hipnoza nie jest i czego na pewno w czasie hipnozy nie doświadczycie. I zaczniemy od kwestii najważniejszej, czyli hipnoza nie jest jakimś odmiennym stanem świadomości. W momencie, kiedy wprowadzamy się w hipnozę, to żeby przeprowadzić ten proces, jest potrzebna współpraca pomiędzy świadomością i podświadomością. To oznacza, że w czasie hipnozy zarówno jesteśmy skoncentrowani, wyostrzają nam się zmysły i w związku z tym nie możemy tu mówić o śnie. Nie możemy tu mówić o aż takim zrelaksowaniu umysłu, że śpimy. Absolutnie. W czasie hipnozy osoba, która ze mną pracuje, normalnie ze mną rozmawia. Prowadzi ze mną dialog. Ja zadaję pytanie, on odpowiada. Jeżeli nie chce odpowiedzieć, nie odpowie. Jeżeli nie chce czegoś zrobić, chociaż w czasie hipnozy hipnoterapeutycznej nie robimy żadnych ćwiczeń, ale jeżeli powiedziałabym Ci, rozbierz się do naga, no nie ma takiej możliwości, jeżeli nie chcesz, żebyś coś takiego zrobiła, czy zrobił. Dlatego nie można mówić o śnie. A skoro nie można mówić o śnie, to tu mamy drugi mit związany z hipnozą, że można się nie wybudzić. No nie ma takiej możliwości. W czasie hipnozy e, takiej online, jaką bardzo często prowadzę, właściwie większość prowadzę w formie online, może nastąpić sytuacja, że przerwie nam połączenie internetowe i jest takie ryzyko, ojej, i co ja teraz zrobię? No właściwie nic. Właściwie to albo po prostu otworzysz oczy i pójdziesz do swoich codziennych zajęć, albo wtedy zaśniesz, bo już będziesz tak zrelaksowany, że po prostu przewrócisz się na drugi bok i zaśniesz. Natomiast nie ma takiej możliwości, żeby kogoś nie wyprowadzić. Jak to się ktoś mówi, nie wybudził się z hipnozy. Hipnoza to nie narkoza. W związku z tym nie ma możliwości, żeby ktoś się z niej nie wybudził. Wychodzimy sobie z hipnozy w dowolnym momencie i nie ma takiej możliwości, żebyśmy w tym utknęli.
Hipnoza nie jest też stanem bez kontroli. Tak jak powiedziałam, normalnie prowadzimy dialog i nie ma możliwości, żeby ktoś coś zrobił, jeżeli tego nie chce zrobić, bądź powiedział coś, czego nie chce powiedzieć. Cały czas osoba, która jest w stanie hipnotycznym, kontroluje swoje ciało, kontroluje swój umysł, kontroluje to, czy podąża za moimi słowami, czy nie, czy chce już przestać. Hipnoza nie jest też sztuczką iluzjonistyczną, czy magią, czy praktyką okultystyczną. Są owszem takie pokazy hipnotyczne, czasami są one wyreżyserowane, czasami nie. Jeżeli byliście kiedyś świadkiem takich pokazów lub widzieliście takie pokazy w telewizji, to możliwe jest wprowadzenie kilku osób w stan hipnozy i na przykład nakazanie tym osobom granie na instrumentach, których nie mają w rękach. Ale po pierwsze, wracamy do punktu pierwszego i drugiego i trzeciego, czyli te osoby się na to zgodziły, te osoby były na tyle rozluźnione, że zrobiły to w formie zabawy i pozwoliły na to sobie, żeby odgrywać taką rolę. Jeżeli nie chciałyby, to w życiu po pierwsze nie weszłyby w trans, po drugie nie robiłyby tego typu rzeczy. Więc jeżeli widzieliście e, taką scenkę, to w większości zakładam, że było to wyreżyserowane. Natomiast są możliwe pewne takie sztuczki hipnotyczne w formie zabawy, ale też tylko i wyłącznie wtedy, gdy my sobie na to pozwalamy. I jedną z takich sztuczek jest zapominanie imienia. I widziałam kiedyś kilka takich pokazów właśnie hipnotycznych i powiem Wam tak, w połowie się to udaje, w połowie się to nie udaje, żeby osobie, która wchodzi w stan hipnozy, zapodać taką sugestię, że ma zapomnieć, jak ma na imię. Dlaczego tak jest? Bo są osoby, które właśnie będą bardziej rozluźnione, potraktują to jako zabawę i pozwolą sobie na coś takiego. I rzeczywiście w momencie, kiedy ktoś zada im pytanie, a jak masz na imię? O kurde, zapomniałam. Ale są też takie osoby, które nie pozwolą sobie na to, mają tak silnie kontrolujący umysł, że no nie pójdą za taką indukcją, nie pozwolą sobie na to i ta sztuczka się nie uda. Więc jeżeli ktoś nie chce, to nie wejdzie w hipnozę i nie podda się sugestii. I um, to jest też odpowiedź na to, jeżeli ktoś pyta, czy hipnoza działa. Hipnoza działa w momencie, kiedy my sobie na to pozwolimy. Z hipnozą hipnoterapeutyczną jest troszeczkę inaczej niż taką sceniczną, ponieważ jest to dłuższy proces, dłuższe wprowadzenie w stan transu.
I cała w ogóle sesja trwa od dwóch do trzech godzin czasami, więc nawet jeżeli ktoś ma bardzo kontrolujący umysł, to jest duża szansa, że przy tak długim wprowadzeniu i czasie trwania w ogóle całej, całego procesu puści w końcu te, te blokady, taką tą chęć kontroli, ten umysł świadomy i pozwoli tej podświadomości pracować. Natomiast jeżeli ktoś się bardzo boi hipnozy, to nie ma takiej opcji. On będzie tak zestresowany, tak, tak spięty, że po prostu w tą hipnozę będzie mu wejść bardzo ciężko. I wtedy w takiej sytuacji pierwszą sesję robimy taką relaksującą, żeby zobaczył, że to nie jest nic strasznego i dopiero druga sesja jest taką sesją, na której już e, pracujemy. Ym, Co jeszcze jest bardzo ważnego? Jeżeli spojrzelibyśmy na budowę naszego umysłu, nie mózgu, tylko umysłu, to mamy tą część świadomą, czyli tą, która kontroluje, która wszystko wie, co się z nami w danym momencie dzieje, i tą część, która jest nieświadoma, a pomiędzy nimi jest tak zwana funkcja krytyczna. I ta funkcja krytyczna to jest taki nasz strażnik, który nie pozwala nam tak przejść z tej, tej części świadomej do, do części nieświadomej. I no właśnie, żeby poddać się hipnozie, trzeba przejść ten czynnik krytyczny i nie do końca my jesteśmy w stanie tak naprawdę puścić tą funkcję krytyczną. I to jest tak naprawdę bardzo dobre, bo y, dzięki temu nie przyjmujemy wszystkich sugestii, które są nam zapodawane przez osoby, które wprowadzają nas w trans. Więc jeżeli ktoś nam chce zapodać sugestię, która jest w jakiś sposób niespójna z naszym systemem wartości, z jakimś takim systemem moralnym, który mamy w sobie, to my po prostu takiej sugestii nie przyjmiemy. I mało tego, to też oznacza, że jeżeli nam się coś nie będzie podobać, jesteśmy w stanie w każdym momencie po prostu wyjść z tego stanu hipnotycznego. Więc ten czynnik krytyczny każdy z nas w sobie ma, ale też taka jedna uwaga. Czynnik krytyczny to jest coś, czego nie mają nasze dzieci. I dlatego to jest takie bardzo ważne, żeby mocno selekcjonować, jakie treści są przyswajane przez nasze dzieci, gdzie one spędzają czas w internecie, jakich bajek słuchają, oglądają, na jakie reklamy patrzą, z czym mają do czynienia i jakie treści zapodajemy naszym dzieciom, ponieważ ósmy, dziesiąty rok życia to jest moment, kiedy ten umysł świadomy się kształtuje, a wszystko, co się dzieje do tego momentu, to jest nasza podświadomość i nie ma tam tego czynnika krytycznego. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby, jeżeli chodzi o dzieci, chronić je przed różnymi sugestiami, działaniami, słowami ze strony osób, które nie mają tej świadomości, jak jedno słowo może wpłynąć na całą resztę naszego życia. O tym jeszcze trochę więcej będę mówiła w następnych odcinkach. E, tutaj postawię kropkę. Natomiast właśnie czynnik etyczny jest tym, który nas bardzo mocno chroni i który, no właśnie, gwarantuje nam to bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju procesy transowe, a w szczególności właśnie proces hipnoterapeutyczny. Czym jeszcze nie jest hipnoza? Tak na koniec, hipnoza nie jest żadną formą religijną. I tak, owszem, były momenty, kiedy hipnoza była przez Kościół bardzo mocno krytykowana, ale też nie dziwmy się, jak każda nauka musiała przejść swoje, musiała też troszeczkę ucierpieć, jeżeli chodzi o renomę. Dlatego, że na samym początku hipnoza była stosowana głównie do celów medycznych, była stosowana jako środek przeciwbólowy przy operacjach, substytut narkozy, była stosowana jako przygotowanie kobiet do porodu i teraz też przeżywa trochę renesans tego typu zastosowań hipnozy. Potem została też takim środkiem w leczeniu różnego rodzaju psychoz, zespołu stresu pourazowego, stanów depresyjnych. Natomiast to był taki rozkwit, czasy, kiedy to następował rozkwit psychiatrii i hipnozę łączono z leczeniem psychiatrycznym takim no bardzo intensywnym, inwazyjnym nawet czasami. Nie będę już tutaj wchodziła w szczegóły. Kto się trochę tym interesuje, to wie, o czym mówię. I właśnie wtedy w tych czasach nastąpiło to takie najbardziej nieprzyjemne dla hipnozy e, połączenie właśnie leczenia psychiatrycznego, takiego mocnego, farmakologicznego, czasami operacyjnego z hipnozą, e, z wywoływaniem takiego stanu transu, które było brzemienne w skutkach. No, ludzie doświadczali różnego rodzaju naprawdę odlotów, które gdzieś tam nawet były łączone z egzorcyzmami, z jakimiś tam opętaniami. No i właśnie to jest też taki moment, kiedy trzeba sobie uświadomić, że hipnoza jest naturalnym procesem naszego mózgu. Jest czymś po prostu, czy, czemu jesteśmy poddawani kilka razy dziennie. Ja o tym mówiłam już wcześniej. Natomiast y, takiej hipnoterapeutycznej hipnozie nie możemy się poddawać, jeżeli właśnie stosujemy substancje psychoaktywne. I jeżeli takie coś jest zalecane, jak hipnoza, w momencie, kiedy bierzemy leki psychiatryczne, silne leki, to taką hipnozę powinien wykonywać lekarz albo pod nadzorem lekarza prowadzącego, ponieważ już nasz umysł, nasz mózg pracuje całkowicie inaczej z powodu leków i dodatkowo dokładamy do tego hipnozę. To to jest tak trochę jak alkohol i narkotyki, tak? Czyli jest ten mocny proces podświadomy, a do tego jeszcze leki, które przecież wpływają na funkcjonowanie mózgu. I tutaj też był taki moment w historii, kiedy Kościół bardzo mocno potępiał hipnozę. Potem została ona dopuszczona do celów właśnie medycznych. Dzisiaj już nikt jej nie kwestionuje, chociaż może nikt, to też wiadomo, w każdej, w każdym odłamie religijnym znajdą się osoby, które nie będą zadowolone ze stosowania różnych metod rozwoju podświadomości. Szczególnie, że podświadomość bazuje na symbolach, ale to też jest kolejny temat na, na podcast. Natomiast dzisiaj hipnoza jest w pełni dopuszczona i uznawana przez wszystkie środowiska i medyczne, i religijne. Natomiast są jeszcze takie ruchy religijne, które stosują połączenie hipnozy z różnego rodzaju substancjami psychoaktywnymi i należy mieć ogromną, ogromną świadomość tego, że to jest bardzo duże ryzyko, ale ludzie idą, idą i, i to gdzieś próbują. To są takie ceremonie typu ayahuasca, gdzie jesteśmy wprowadzani w trans, a dodatkowo jeszcze zażywamy substancje psychoaktywne. Różnie to się może skończyć. Dla osoby zdrowej, w pełni zdrowej psychicznie i fizycznie, zażycie takiej substancji hipnoza no może i jest czymś fajnym, jakimś takim odmiennym stanem świadomości, transem, odlotem. Natomiast dla osoby, która na cokolwiek się leczy, a szczególnie która ma bardzo mocne traumy, bardzo duże lęki, dodatkowo zażycie substancji psychoaktywnych może się bardzo źle skończyć. Pamiętajmy, że praca z naszym umysłem to jest praca nie tylko z głową, ale z całym ciałem. To, czego nie widzimy na co dzień, czyli właśnie ta podświadomość, nieświadomość, ona warunkuje cały nasz organizm i to, jak on funkcjonuje. My jesteśmy za pomocą siły umysłu podnieść lub obniżyć ciśnienie, naszą odporność. Możemy wpływać na procesy związane z oddychaniem, czyli na, na krążenie, na dotlenienie organizmu. My możemy przywrócić organizm do pierwotnego stanu, uzdrowić go. Więc Branie substancji psychoaktywnych jest naprawdę bardzo niebezpieczne, jeżeli poddajemy się takim procesom jak y, hipnoza. I jest to absolutnie wykluczone, żeby przyjść na sesję pod wpływem jakichkolwiek substancji psychoaktywnych typu alkohol, narkotyki, leki psychotropowe. Więc to musimy mieć bardzo mocno na uwadze w momencie, kiedy chcemy się poddać takiej sesji. I tyle na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję. Wasza szeptucha Emocja. Moją misją jest przebudzać z miłością i współczuciem do lepszego życia. Do usłyszenia.